Hej, hej, witajcie kochani na kanale Tarocistki Iris, witajcie w mojej przestrzeni. Moi mili, energetyka na dzień dziewiątego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego. Wybieramy z kart Tarota oraz zapowiadamy kartami wyroczni. Zatem sprawdźmy, co chcą powiedzieć karty na dzień dziewiątego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, co nas wiedzie, co prowadzi, jaka jest energia, jaka jest główna karta tego dnia dla wszystkich. Czekajcie, już sprawdzimy. Okej, słuchajcie, na pewno zapowiada się ciężki dzień. Od razu mówię, że są to pewne przyblokowania. Przy ósemce mieczy mamy pewne niewyjaśnione sytuacje, w ogóle nie widzimy wyjścia z pewnych sytuacji. Jesteśmy przyblokowani, czujemy się ograniczeni, mamy pewne niedokończone sprawy, ale też nie ruszymy do przodu. E, jakieś blokady, może czujemy jakieś zastraszenie, jakieś zdezorientowanie będziemy odczuwać w danych sytuacjach, w których właśnie jesteśmy. Jeżeli chodzi o pracę, mamy właśnie takie mm, otrzymywanie pewnych niestosownych rzeczy, może jakieś złe wiadomości, może czujemy się przyblokowani w tej pracy, um, może źle zarządzamy w tym dniu swoją pracę, źle w ogóle ją organizujemy i nie będziemy widzieli dobrych rzeczy, słuchajcie. E, może nie otrzymujemy takiego wynagrodzenia, jakbyśmy chcieli, może umowy, które będziemy w tym, w tym dniu podpisywać, nie są takie, jakbyśmy chcieli. Może mimo tego, że otrzymaliśmy pewne um, dobre możliwości w tej pracy, nie widzimy z tych korzyści. Jeżeli chodzi o uczucia, mamy pewną bezsilność, jakąś nieśmiałość, możemy czuć pewne osamotnienie, oddalenie od swojej miłości. Relacje raczej mogą być w tym dniu chłodniejsze. Rada od karty to jest tak, byśmy mieli w tym dniu cierpliwość, słuchajcie, i wytrwałość, ponieważ tylko to umożliwi nam przezwyciężenie tej blokady, która w tym dniu po prostu jest. Zobaczcie, mamy zawiązane oczy, mamy zawiązane ręce, jesteśmy w tym dniu bez ruchu do przodu, nie potrafimy wyjść z pewnych sytuacji, jesteśmy po prostu przyblokowani, mamy nieśmiałość, mamy jakieś granice, które są wyznaczone, a my ich po prostu nie potrafimy przejść, tak? Mamy jakieś trudności, słuchajcie, mamy jakieś obawy, być może niektórzy w tym dniu otrzymają złe wiadomości, niestety, albo takie wiadomości, które nie są na tyle dogodne i na tyle dobre, które po prostu były przez nas oczekiwane. Takie niestety mogą być. Dobrze, zobaczmy sobie kartę dopowiadającą na ten dzień.
Mhm. Słuchajcie, kartą dopowiadającą jest ogród, więc tak naprawdę jeżeli czujemy jakieś przyblokowania, to my wchodzimy w fazę jakiegoś rozwoju, w fazę jakichś innych rzeczy i teraz nie potrafimy dokonać tego wyboru. Czujemy się przyblokowani w danych miejscach, nie potrafimy się zdecydować. Ogród nam pokazuje, że są jakieś nowe ścieżki. Idzie do nas dobrobyt, ale my tego jeszcze nie widzimy, bo my jesteśmy przyblokowani w pewnym miejscu. Jeżeli chodzi o pracę, być może nawiążemy jakieś kontakty, być może otrzymaliśmy jakieś nowe możliwości, słuchajcie, ale my nie potrafimy tego wybrać, bądź sami nie widzimy korzyści z tego, co mogłoby być, więc gdzieś się zatrzymujemy. Jest tutaj ścieżka, słuchajcie, jest ścieżka do dobrobytu, natomiast my w tym dniu nie widzimy tego wszystkiego, bo gdzieś emocjonalnie będziemy się blokować. Um, jeżeli chodzi o miłość, słuchajcie, możemy mimo tego, że otwiera się przed nami ogród szczęścia, czuć pewne przyblokowanie, może być w strachu, w jakichś obawach, możemy nie wierzyć, możemy nie ufać do końca, możemy nie wybaczać do końca, mimo tego, że tutaj coś się zadziewa, tak? Więc gdzieś tutaj może nas to po prostu blokować. Mimo tego a ogród jest dobrą kartą wyroczni, bo ona zapowiada dobrobyt, jakąś obfitość, być może sukcesy, tak? Więc już tutaj naprawdę będzie dobrze, ale my się sami wewnętrznie blokujemy w tym dniu. Nie dokonamy pewnych wyborów, nie pójdziemy pewną ścieżką, zatrzymamy się na samym początku i będziemy oczekiwać na to, co może się wydarzyć, bo my tak naprawdę na stopie kariery, na stopie rozwoju miłości nie, do, nie dobierzemy odpowiedniego rytmu, nie dobierzemy odpowiedniej ścieżki w tym dniu, bo mamy te wewnętrzne przyblokowania, mamy jakąś nieśmiałość, słuchajcie, być może wyznaczamy sobie pewne granice i boimy się, że tego nie przeskoczymy i tutaj na samym końcu w tym ogrodzie po prostu szczęścia nie znajdziemy tego, co chcemy i tak energetycznie będziemy w tym dniu niestety pracować. Jakieś zakazy, coś, co nie pozwoli nam przejść pewnego etapu, mogą w tym dniu wystąpić. Mimo tego, moi kochani, życzę Wam pokonania tych blokad i ruszenia do przodu. Życzę Wam zatem samych cudowności. Pozdrawia Iris. Pa, pa, pa.